Wołajmy.
Spoślij na nas Duchu Pana, Duchu mądrości i rozumu, Duchu poznania i bojaźni Bożej, Duchu miłości i mocy.
Dzisiaj jest późno i coraz ciemniej na ulicach. Słońce już zaszło i za chwilę zapalą się uliczne latarnie, a ja mam tylko kilka chwil. Mam tylko tych kilka chwil, aby przejść przez ulicę i porozmawiać z tym człowiekiem. Niosę na sobie wiele bólu. Dziurę mam w sercu. I sam nie wiem, czego oczekuję i czego mogę się spodziewać. Moje serce jest tak ściśnięte, a myśli tak mocno napierają, że nie wiem, czy zdołam o cokolwiek zapytać. Obawiam się, że w moim sercu nie ma już miejsca na żadną odpowiedź. Nawet gdyby była tak mała jak ziarenko gorczycy. Czy Jezus pomoże mi dzisiaj uporać się ze mną samym?
Duchu mądrości i rozumu, Duchu poznania i bojaźni Bożej, Duchu miłości i mocy.
Przyzywajmy skoczni.
Spotkania. Ta cisza, która była sama w sobie najważniejszym spotkaniem, nie polegała tylko na tym, że niczego nie mówiliśmy, ani niczego nie śpiewaliśmy. Chcieliśmy przeżyć to, co przeżył Nikodem. Rozmowę w środku nocy, osobistą z Jezusem. Nie ma wątpliwości, że to jest rozmowa o Jezusie właśnie, nie o Nikodemie.
Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię Cię. Panie, błogosławię imię Twe, błogosławię święte imię Twe.
Nie był nami zniechęcony, nie był w depresji. Nie szalał z tego powodu, ile grzechów robimy i jak błądzimy. Natomiast nie przestaje szaleć, aby dać nam swoje życie. Wiedział dobrze, że człowiek potrzebuje nowego początku, który sprawia, że Bóg jest w nim obecny i że ten początek jest suwerennym aktem Boga, że my możemy naszą wiarą się do tego początku przybliżyć, że ten początek raz się stał i stale staje się na nowo. Dlatego On chce dać nam dzisiaj nowe życie. Zatem skoncentrujmy się na Bogu, bo w Bogu jest nasza nadzieja, w Bogu jest nasze zwycięstwo, z Niego pochodzi nasza moc. Skoncentrujmy się na tym, kim On jest i co dzisiaj chce dla nas uczynić.
Zbawca, On przenosi góry, a Jego moc zbawia świat. Jego moc zbawia świat. Odwieczny autor odkupienia, On z grobu powstał, by żyć. On z grobu powstał, by żyć. Śmierć pokonał, by żyć.
Ześlij jasność.
Ześlij jasność, niechaj ujrzy świat. Chwałę, co roztacza zmartwychwstały Pan. Zbawca,
Wyznajmy Zbawca, ogłośmy, On przenosi góry. Cały stadion.
Zbawia świat, Jego moc zbawia świat. Odwieczny autor odkupienia, On z grobu powstał, by żyć, śmierć pokonał, by żyć.